Hej, ja jestem Dollie z moreleTV i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Dollie Gaming News. Zaczynajmy! Open Beta systemu Authenticator dla Steam. Teraz użytkownicy mogą dołączyć do dedykowanej grupy na Steamie, by wziąć udział w beta testach aplikacji zwiększającej bezpieczeństwo na swoich smartfonach. Authenticator możliwy jest do pobrania przez członków grupy na Androida i iOS. To samo rozwiązanie zastosowane jest w Battle.necie. Po ostatnich włamaniach na konta użytkowników Steama, posunięcie Valve nie jest dla nas niespodzianką. Graj w Hearthstone na swoim telefonie.
Pack for playing on the iPhone, so that's pretty cool.
Niezależnie od tego, czy jesteś posiadaczem smartfona z Androidem czy iOS, możesz cieszyć się karcianką Blizzarda w każdym miejscu.
Let's actually open the deck up real quick before we get into this and take a look at the app. So I dove into this before, but I don't know why I just got the app now or whatever, but
Początkowo Hearthstone na smartfony zapowiedziany był na zeszły rok. Interfejs został nieco przemodelowany na poczet lepszego dopasowania dla urządzeń dotykowych.
oh, whoa, that's a cool stuff to that Ruby app is pretty much the same thing. My collection is a little bit different.
Przykładowo podczas pojedynku nasze karty i karty przeciwnika znajdują się w rogu ekranu, a z prawej strony znajduje się wysuwany wskaźnik dostępnych kryształków many.
When you go into the deck, it's just on top. You have the classes over here, and okay, yeah, it doesn't say.
Zwiastun Assassin's Creed Chronicles China. W poniedziałek Ubisoft zaprezentował zwiastun jednej z prawdopodobnie trzech przygodówek 2,5D bazujących na serii Assassin's Creed.
My home was beautiful,
Akcja gry będzie miała miejsce w XVI-wiecznych Chinach, a naszą protagonistką będzie Shao Jun.
but a shadow fell across the land.
Jeżeli chodzi o fabułę, Assassin's Creed Chronicles China skupia się głównie na zemście.
I was forced to run, but now I returned for one reason.
Jun wraca do swojej ojczyzny po ukończeniu treningu z Ezio Auditore i wymusza zemstę na tych, którzy zabili jej rodaków asasynów.
Vengeance.
Kolejne odsłony Chronicles będą miały miejsce w Rosji i Indiach. Ogłoszono datę premiery Heroes of the Storm. HOTS przejdzie w fazę otwartej bety 19 maja, a oficjalna premiera będzie miała już miejsce 2 czerwca. Do zamkniętej bety zapisało się około 9 milionów graczy. Według informacji od samego Blizzardu, Heroes of the Storm w momencie premiery będzie miało do zaoferowania ponad 30 grywalnych postaci oraz 7 różnych map. 1 czerwca odbędzie się oficjalny stream z Londynu. Więcej informacji na ten temat otrzymamy w przyszłym tygodniu. Steam nakłada ograniczenia na użytkowników, którzy wydali mniej niż $5 w sklepie. Kilka dni temu Valve podzieliło się informacją odnośnie swojej nowej polityki, która ma ograniczyć spam i oszustwa. Od tej pory każdy użytkownik, który nie wydał przynajmniej $5 w sklepie Steam lub nie doładuje swojego portfela za taką kwotę, nie może między innymi wysyłać zaproszeń do grona znajomych, otwierać grupowych czatów, levelować swojego profilu Steam czy głosować na materiały umieszczone w workshopie i Greenlightie.
Bloodborne ukończony za pomocą gitary. I tak, to nie jest żart. Bloodborne jest jedną z najbardziej wymagających gier na zwykłym padzie, a Benjamin Gwynn niedawno ukończył tę produkcję na gitarze od Rock Band. Całe przejście dostępne jest do obejrzenia na jego kanale na Twitchu, a w tym momencie widzimy jego fragment. Wcześniej Benjamin na tym samym kontrolerze ukończył Dark Souls, co również musiało być nie lada wyzwaniem. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek Dollie Gaming News. Pamiętajcie, by subskrybować moreleTV, by być ciągle na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! <laughs> Ej, mój kubeczek z serduszkiem jest super. Uwielbiam go.